Hej, witam was serdecznie. No patrzcie, we wczorajszym filmie mówię, że nuda w Overwatchu, a tu tego samego dnia pojawia się teaser następnego bohatera. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się omówieniem i analizą nowej zapowiedzi. I powiem wam, że w odróżnieniu od poprzednich teaserów, ten jest naprawdę bardzo ciekawy. Wiecie, pierwsza zapowiedź Orisy, Brigitty czy Burzyciela totalnie nic nie mówiły i nie dało się z nich zbyt wiele wyciągnąć. Natomiast we wczorajszym teaserze jest ukrytych wiele smaczków. To zaczynamy. Przyjacielem kanału jest marka gamingowa
Aorus.
Polecam odwiedzić ich fanpage na Facebooku. Na początek sądzę, że po prostu zaprezentuję zapowiedź w taki suchy sposób, to znaczy czyste fakty. W pierwszej kolejności ujrzeliśmy na mediach społecznościowych taki oto wpis. Wykryto nieautoryzowaną próbę uzyskania dostępu. Firewall szponu obchodzę. Uzyskiwanie dostępu do plików. Tajne. Zapis komunikacji kapitan D. Cuerva. No i poniżej bardzo ciekawa animacja. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to pojawiające się na krótką chwilę logo Sombry. Ale na razie zostawmy sobie tę animację, ona wymaga dokładniejszej analizy. Klikając w link wchodzimy na oficjalną stronę Overwatcha i naszym oczom ukazuje się raport kapitana grupy szturmowej Szponu. Oryginalny skan tego dokumentu jest po angielsku, ale poniżej znajduje się polskie tłumaczenie. Nie będę wam tego wszystkiego czytać, postaram się odpowiednio streścić, o co chodzi w tym raporcie. Na Haiti wylądowała grupa szturmowa dowodzona przez kapitana de Cuerva. Ich celem było pojmanie byłego agenta Szponu Jean-Baptiste Augustin i przekonanie go do powrotu do organizacji. Natomiast jeśli by się nie zgodził, grupa miała pozwolenie na eliminację celu. Jednak już pierwszej nocy trzech agentów Talonu, Pacanowski, Madzeja i Doubleday zostali przez Augustin pojmani, a kapitanowi Cuerva podrzucił pudełko z odznakami tej trójki oraz z liścikiem „Spróbuj mnie znaleźć, Cuerva”. Następnie dowiadujemy się, że Jean-Baptiste jest niezastąpionym medykiem Szponu, na dodatek ze świetnymi umiejętnościami strzelania, a sama organizacja potrzebuje go bardziej niż kiedykolwiek. Dlatego Cuerva już w środku nocy zaczął mobilizować resztę grupy. Nie mieli czasu, Augustin już dawno mógł zacząć się ulatniać. Tak mniej więcej wyglądała ta misja. Streściłem tak, bo oczywiście zapraszam do samodzielnego przeczytania raportu. Czyli tak, moi drodzy, na pierwszy rzut oka wygląda to tak, że Jean-Baptiste Augustin będzie nowym bohaterem. Będzie to healer Szponu, który najprawdopodobniej będzie strzelać w sojuszników, by ich leczyć, podobnie jak Ana. Augustin posiada zdolność do adaptowania się do sytuacji i sądzę, że Blizzard tutaj mógł ukryć jedną z jego zdolności. Może nowy bohater będzie posiadać dwa tryby i przechodzić między nimi w zależności, co jest bardziej potrzebne. Baptiste jest prawdziwym mistrzem przetrwania, czyli może to być wytrzymały healer, chociaż ja bardziej sądzę, że chodzi tu o dużą mobilność. Chłopak ma iście diabelne szczęście, czyli tu też jest ukryta jedna z jego zdolności, może jakaś pasywka? Nie zdziwiłbym się, gdyby Blizzard w taki subtelny sposób chciał nam zapowiedzieć mechanikę nowego bohatera.
Jest jedno wielkie ale. Pierwsze teasery nowych bohaterów prawie nigdy nie mówiły nam wprost, kto to będzie, jakie będzie posiadać mechaniki. Owszem, wydaje się, że to Baptiste będzie kolejną postacią, ale znając Blizzarda jest to zmyłka i tak jak operacja Biała Kopuła doprowadziła nas do Brigitte, tak ta misja Szponu może być tylko wstępem do czegoś innego. Dlatego teraz zajmijmy się głębszą analizą tego teasera. Na początek raczej będę po prostu żonglować różnymi ukrytymi smaczkami odnalezionymi przez społeczność. Dopiero potem postaram się to ułożyć w całość. Robię tak, bowiem jest wiele zagadek, które prowadzą na razie donikąd, ale wydaje się, że muszą coś znaczyć. Po pierwsze, ta czerwona animacja. Widzimy jakiś kod napisany w assemblerze, ale już czytałem, że nie ma tu się czego doszukiwać. Mimo że Blizzard postarał się, bo to wygląda legitnie, to osoby znające się na programowaniu mówią, że to po prostu jakiś bełkot. Prawdopodobnie to kod napisany przez Sombrę. Jakieś zapętlenie, by zająć czymś komputer, gdy ona odczytuje informacje. No właśnie, po jaką cholerę tu się pojawia logo Sombry? Mamy jakiś raport szponu, który wskazuje na nową postać, ale nijak tu pasuje nasza hakerka. To się jeszcze w jakiś sposób rozwinie. Tu się kryje jakaś grubsza akcja. Na dole mamy kod zapisany w systemie heksadecymalnym. Przypomina mi się Sombra ARG, stare dobre czasy. Niestety, tłumacząc ten kod, ponownie wychodzi jakiś bełkot. No, nie do końca. Pomiędzy losowymi znakami faktycznie w tym kodzie heksadecymalnym jest ukryte słowo Baptiste. Co więcej, jedna osoba twierdzi, że udało jej się odkodować ten bełkot. Niestety mówi, że sam nie wie, jak to zrobił i na razie nie jest w stanie tego odtworzyć. Ale po odkodowaniu naszym oczom pojawia się tekst: od kiedy różowy jest odcieniem szarości. Na razie bym się tego nie trzymał tak pewnie, to jeszcze nie jest do końca potwierdzone, że faktycznie to zdanie jest tu ukryte. Ale jeśli, no, to jest bardzo interesujące. Co jeszcze znajduje się na tej czerwonej animacji? W tle widzimy delikatny zarys mapy Karaibów, a dokładnie to wysp Haiti, Jamajki i Kuby. Sami zobaczcie. Mnie zainteresował również ten znaczek. Wskazuje on miasto, gdzie ukrywa się Augustin, ale co ciekawsze, gdzieś już wcześniej go widziałem i zacząłem szukać. I tak, prawie że identyczny znaczek znajduje się na mapie Gibraltar. No, sami przyznajcie, że one są dosyć podobne. Co to może oznaczać? Bardzo możliwe, że Blizzard po prostu użył tej samej grafiki i nie ma się czego tutaj doszukiwać. Ale kto wie, może coś w tym jest i zaraz wytłumaczę, o co tu może chodzić. Przejdźmy dalej, czyli do skanu raportu. Moi drodzy, tu się kryje coś ekstremalnie ciekawego i to nie jest przypadek. Jeśli podkręcimy kontrast tego obrazka, naszym oczom ukazują się ukryte słowa i cyfry rzymskie. Sami zobaczcie. Tutaj mamy jakieś podziękowanie za list, po lewej te cyfry rzymskie, tu coś jest i tu coś jest.
Co to może znaczyć? Naprawdę chciałbym móc pospekulować, ale tutaj się nie da. Wszystko wskazuje na to, że jest to na razie zagadka nie do rozwiązania i dopiero przy następnych teaserach coś się wyjaśni. Kurde, wyobraźcie sobie, że każda kolejna zapowiedź nie będzie miała jakiegoś większego sensu, ale dopiero łącząc je ze sobą poznamy prawdę. Powiedzmy, trzeba będzie nałożyć na siebie kilka obrazków. Jeszcze kilka ciekawostek. Sombra w jakiś sposób macza w tym palce i chyba mamy kolejny dowód. Gdy poznaliśmy tę hakerkę po raz pierwszy, pokazała nam siatkę powiązań. W jednym z heksagonów widzimy liczbę 30, a teraz oczywiście czekamy na 30 bohatera. Czy to może być przypadek? W zupełności bym się nie zdziwił, gdyby to było zaplanowane przez Blizzarda. Zatem czy ten biały człowiek obok Kati Wolskaja to Augustin? Możliwe, ale też całkiem prawdopodobne, że Jean-Baptiste, mimo francuskiego imienia i nazwiska, nie jest Francuzem. Haiti było kiedyś francuską kolonią i do dziś posługują się tam w tym języku. Możliwe więc, że Augustin pochodzi właśnie z tej wyspy i po opuszczeniu szponu wrócił do rodzinnych stron. Zwłaszcza, że jak na Wikipedii czytałem o znanych mieszkańcach Haiti, wielu z nich miało dwuczłonowe imię zaczynające się od Jean. W tekście jest coś jeszcze i tutaj nie wiem, czy brać to na poważnie, czy to też zwykły przypadek. Kapitan Cuervy wspomina, że Augustin ma diabelskie szczęście, a w jednej z kwestii żniwiarz mówi, że ma diabelskie szczęście. Nie mam pojęcia, co to może oznaczać. No ale dobra, mamy omówione poukrywane smaczki, to czas teraz na teoretyzowanie, o co tu może chodzić. Przyszła mi do głowy jedna teoria i w sumie nawet wśród społeczności jest ona dosyć popularna. W niedawnym opowiadaniu Anna Bastet dowiedzieliśmy się, że Jack Morrison ma jakiegoś swojego tajnego informatora, który podsyła mu lokację żniwiarza i ogólnie działania szponu. Pierwsze co pomyśleliśmy to Sombra pomaga żołnierzowi 76. I teraz zobaczcie, na wczorajszym teaserze pojawia się logo Sombry, ale też jest taki sam znaczek jak na Gibraltarze. Możliwe, że Sombra wykradła ten tajny dokument z bazy danych szponu. Żołnierz udał się na Haiti i to on obezwładnił Pacanowskiego, Madzeja i Doubledaya. To była moja pierwsza myśl, ale jedna osoba, Julia, podesłała mi swoją teorię i sądzę, że to jest jeszcze ciekawsze. Betis odszedł od szponu. Dlaczego? Tak jak Cuervy zaznaczał, nikt nie odchodzi od szponu. Może Augustin przestały się podobać metody Talonu. Może faktycznie Jack Morrison skontaktował się z nim na Haiti i połączą swoje siły. Zobaczcie, w grze mamy byłych agentów Overwatch, którzy przeszli na złą stronę. Moira czy Żniwiarz byli w tej organizacji, ale teraz są w szponie. No to tym razem będzie na odwrót. Jean-Baptiste Augustin jest byłym agentem Talonu, który przeszedł na stronę Overwatch. To miałoby sens.
Podoba mi się jedna naprawdę fascynująca teoria. Augustin, nowy healer, może być w klimatach voodoo. Kultura Haiti jest mocno związana z magią voodoo, a na Reddicie znalazłem ciekawy temat nawiązujący przywódcę duchów śmierci barona Samedi do Jean-Baptiste Augustin. Wiele rzeczy w raporcie kapitana Cuervy i w opisie barona na Wikipedii ma wspólny mianownik. Co bardzo ciekawe, żoną barona Samedi był duch Loa o imieniu Brigitte, a jedna z inkarnacji barona jest Baron Lecroix. Ja pierdzielę, czy wy to widzicie? Czy to może być przypadek? Jest też jeszcze jedno podejrzenie. Augustin był medykiem szponu, prawda? A co jeśli to on odpowiadał za biologiczną przemianę Amélie Lecroix, to znaczy trupiej wdowy? To też jest możliwe. Zatem, moi drodzy, czekamy. Czekamy na kolejne teasery. Już teraz jest to ekstremalnie ciekawe, ale błądzimy po omacku. Moim zdaniem totalnie nic nie wiemy i równie dobrze to może być jedna wielka zmyłka. I nowym bohaterem będzie ktoś zupełnie inny. Chociaż ten teaser jest inny niż reszta. Już na start zawiera w sobie wiele informacji. Nie mogę się doczekać kolejnych zapowiedzi, a to może nastąpić właściwie już dzisiaj. Zobaczcie, jak była zapowiadana Brigitte. Wpisy na social mediach pojawiały się w piątek, sobotę, poniedziałek i wtorek, a w środę była już na PTR. Tym razem może być podobnie, czyli czwartek, piątek, poniedziałek i wtorek. Kto wie, dlatego trzymamy rękę na pulsie. Okej, to wszystko, co chciałem powiedzieć. Jak wam się podoba to budowanie hype'u przez Blizzarda? Przypomina mi się Sombra ARG i ja dobrze wspominam te zagadki. Fajnie by było, gdyby twórcy Overwatch zrobili teraz coś podobnego, krótszego, ale równie enigmatycznego. Na koniec mam dla was bardzo ważną informację. Kilka dni temu wrzuciłem film z prezentacją zestawu prasowego powiązanego z nową mapą Paryż. Okazało się, że dzięki uprzejmości Blizzarda mam do rozdania dwa takie zestawy. I powiem wam, że to idealnie się składa. Zrobimy jak rok temu, czyli we wtorek i środę odbędzie się oczekiwanie na nowego bohatera. Te dni będą takie najbardziej nahypowane, dlatego wtedy zorganizuję giveaway na te zestawy. I trzymajcie się, cześć! Śmiało zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie informowani o najnowszych filmach. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami Overwatcha na cupsell.pl. Oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów oraz polubienia mojego fanpage'u. W opisie znajdziecie najważniejsze linki.